Witam wszystkich serdecznie na kanale Ego Trance and Dance. Tu Jerry. I dzisiaj testuję nowy sprzęcik. Mianowicie taką kamerkę sportową, która idealnie nadaje się również do vlogów D J I Osmo Action pięć Pro. Ale będę testował również mikrofony bezprzewodowe, również od firmy D J I, takie, które podpina się tutaj mniej więcej w tym miejscu i one łączą się bezpośrednio z tą kamerą bezprzewodowo, dzięki czemu w łatwy i przyjemny sposób będę mógł nagrywać no w miarę dobrej jakości audio i wideo w terenie, bo nie ukrywam, że lubię czasem pojechać na wycieczkę, gdzie łatwiej mi zebrać myśli, niż siedząc tutaj w przysłowiowych czterech ścianach. Tak, także od czasu do czasu będę wyjeżdżał i zabierał was ze sobą. A dzisiaj chciałbym się odnieść do ankiety, którą przeprowadziłem kilka dni temu i zadałem wam pytanie, jak uważacie, czy świadomość istnieje przed narodzinami i po śmierci, czy jest wyłącznie wytworem mózgu i zanika wraz ze śmiercią ciała? I tak, dziewięćdziesiąt trzy procent ankietowanych odpowiedziało, że świadomość istnieje poza ciałem. Zaledwie cztery procent, że świadomość to wytwór mózgu, a trzy procent odpowiedziało: nie wiem, nie mam zdania. Ja osobiście uważam, że świadomość istnieje poza ciałem. I natomiast nie uważałem tak zawsze. Wręcz przeciwnie, do pewnego momentu swojego życia byłem wręcz pewny, że nie ma nic po śmierci ani przed narodzinami. Ale zmieniło się to wraz z pewnym doświadczeniem, o którym dziś wam opowiem, także zabieram was na spacer. Zaczynamy. No dobra. Jestem już na spacerze. Mam nadzieję, że jakość dźwięku będzie w miarę okej. I jakość wideo również. Ten filmik jest takim filmem testowym. No ale do rzeczy. Naukowcy do dzisiaj nie są w stanie określić, w jakim obszarze mózgu powstaje świadomość.
A wiemy, że za pomocą na przykład zabiegów neurochirurgicznych, jak lobotomia, która była jeszcze stosowana w latach pięćdziesiątych chyba, albo może i sześćdziesiątych, nie wiem dokładnie, potrafiliśmy wyłączać pewne obszary mózgu odpowiedzialne za określone zachowania czy emocje i dezaktywować człowieka w pewien sposób, ale nie pozbawialiśmy go w pełni świadomości. Świadomość pozostawała. Teoretycznie umiemy wyłączać świadomość za pomocą na przykład narkozy podczas operacji. Natomiast ta narkoza działa globalnie na cały układ nerwowy i cały mózg. I dalej nie wiemy, czy jest jakiś przycisk w mózgu odpowiedzialny za właśnie włączanie i wyłączanie świadomości. Ale co ciekawe, podczas takich operacji pod narkozą to osoby, które tej operacji są poddawane, często zgłaszają, że widziały proces tej operacji właśnie z innej perspektywy, jakby spoza ciała. No więc tak naprawdę, czy ta świadomość została wyłączona, czy po prostu w pewnym sensie wywalona z ciała. W każdym razie sam proces świadomości jest dalej zagadką. Nie wiemy, gdzie powstaje i przypisuje się go raczej ogólnej działalności neuronalnej całego mózgu, ale wciąż nie wiemy tego na pewno. Jednocześnie panuje takie przekonanie w tych nowych, takich pseudonaukowych doniesieniach, ale też niektórych tych starożytnych, że świadomość tak naprawdę jest wszechobecna i jest tłem, na którym cała ta materialna rzeczywistość powstaje, albo raczej polem, z którego wszystko się wyłania i że jest w każdym punkcie czasoprzestrzeni. I nasze mózgi, według tego założenia, nie są generatorami świadomości, tylko odbiornikami w pewnym sensie z tego pola nieskończonego. No i tutaj pojawia się pytanie, czy jeżeli faktycznie tak jest, to czy nasze życie to jest tylko to jedno życie, czy może żyliśmy wcześniej i będziemy żyć po śmierci ciała fizycznego w jakiejś innej formie, może już bez, bez tych wspomnień, bez osobowości, ale poczucie ja jestem według tych założeń pozostaje. No i rzekomo pewne doświadczenia też są zapisywane gdzieś. Zmienia się po prostu perspektywa i e, rodzaj doświadczenia po śmierci ciała fizycznego.
Natomiast jeśli chodzi o mnie, to ja byłem bardzo sceptycznie nastawiony do tego typu doniesień, że świadomość może istnieć gdzieś poza ciałem, czy że może jest w stanie przetrwać po śmierci ciała. Nawet zanim zacząłem studiować na W F-ie, to poszedłem najpierw na biologię stosowaną na Uniwersytecie Przyrodniczym, bo bardzo się tym interesowałem. Według biologii to też wszystko miało sens, że no jesteśmy zbudowani z e, komórek, z narządów, z układów różnych i one po prostu z wiekiem podlegają rozpadowi, dezintegracji. I z punktu widzenia biologii też mi się wydawało logiczne, że śmierć jest końcem świadomości. No ale pamiętam, że przyszedł taki czas, gdzie zacząłem studiować nauki Eckharta Tolle. Eckhart Tolle pasował mi z wielu powodów, ale jego główne założenia odnośnie obserwacji umysłu, akceptacji i poddania bardzo ze mną rezonowały. Więc czytałem i słuchałem Eckharta przez długi czas. Natomiast na początku mojej podróży z Eckhartem trafiłem na pewien filmik. I był to film, w którym Jim Carrey, znany aktor komediowy, zapowiadał właśnie Eckharta na jednej z jego prelekcji. I Jim Carrey powiedział takie coś. Posłuchajcie.
A few months ago,
Kilka miesięcy temu, po tym jak przez jakiś czas znałem nauki Eckharta
after knowing Eckhart Tolle for a while and studying the books,
i studiowałem jego książki, obudziłem się i nagle zaskoczyło.
I woke up and I suddenly got it. I understood suddenly how thought is just an illusory thing and how thought
Zrozumiałem nagle, że myśl jest tylko czymś ulotnym i że to właśnie myśl odpowiada, jeśli nie za całe, to za większość cierpienia, którego doświadczamy.
is responsible for, if not all, most of the suffering we experience. And then I suddenly felt like I was looking at these thoughts from another perspective.
Nagle poczułem, jakbym patrzył na te myśli z innej perspektywy.
And I wondered,
Zadałem sobie pytanie, kto jest tym, który jest świadomy, że ja myślę?
who is it that's aware that I'm thinking? And suddenly I was thrown into this expansive, amazing feeling of freedom from myself, from my problems.
I w tym momencie zostałem wrzucony w rozległe, niesamowite poczucie wolności. Wolności od samego siebie, od swoich problemów.
I saw that I was bigger than what I do.
Zobaczyłem, że jestem czymś większym niż to, co robię.
I was bigger than my body.
Że jestem większy niż moje ciało.
I was everything and everyone.
Że jestem wszystkim i wszystkimi.
I was no longer a fragment of the universe.
Nie byłem już fragmentem wszechświata.
I was the universe.
Byłem wszechświatem.
And ever since that day,
I od tamtego dnia próbuję tam wrócić.
I've been trying to get back there.
It comes and it goes.
To przychodzi i odchodzi.
It's like riding a wave. Sometimes I'm on, sometimes I'm off.
Jest jak surfowanie na fali. Czasem jestem na niej, czasem z niej spadam.
But at least I know where I want to go.
Ale przynajmniej wiem, dokąd chcę zmierzać.
And that I want to take as many people with me as I possibly can, because the feeling is amazing.
I wiem też, że chcę zabrać ze sobą jak najwięcej ludzi, bo to uczucie jest niesamowite. Tak, to są słowa Jima Carrey'ego. Moja pierwsza reakcja, kiedy to usłyszałem, pomyślałem sobie: Jim, co ty pieprzysz? Albo próbujesz Eckhartowi podbić wyświetlenia, albo coś ci się od tego aktorstwa już w głowie pomieszało. Byłem bardzo sceptycznie nastawiony do tego rodzaju doniesień, że jest możliwy jakiś wyższy stan świadomości, jakieś wyjście poza osobowość i poczucie bezgranicznej wolności, a co dopiero, że świadomość może przetrwać ciało fizyczne. Więc tak jak powiedziałem, byłem sceptycznie nastawiony, a wręcz wyśmiewałem trochę takich ludzi, bo miałem wrażenie, że oni szukają pewnego zabezpieczenia ze strachu. Boją się umrzeć i wierzą w różnego rodzaju religijne historyjki i po prostu no boją się śmierci. Tak wtedy uważałem. Ale wraz z biegiem czasu, kiedy coraz bardziej studiowałem te nauki Eckharta, i Eckhart w wielu swoich wypowiedziach, no i w książkach też zresztą, mm, zachęcał do takiego rodzaju medytacji, obserwacji myśli. No i z czasem, kiedy zacząłem wchodzić w te medytacje, zauważyłem, że u mnie występują dwa rodzaje myśli. Pierwsze to są wyobrażenia, wizualizacje, a drugi rodzaj to jest e, mowa w myślach. Po prostu potrafię mówić do siebie w myślach, więc mam myśli wizualne i werbalne. I wtedy zdałem sobie z tego sprawę. No i ćwiczyłem te medytacje, obserwacji myśli, aż pewnego dnia mówię, dobra, wejdę w to na grubo tym razem. I postanowiłem słuchać w tej medytacji, jaka następna myśl przyjdzie mi do głowy. No i słuchałem tego swojego wewnętrznego dialogu. Zacząłem go słuchać. No i słucham, co tam sobie mówię w myślach. Co ten mój umysł gada. Z każdym następnym momentem, kiedy tak zaczajałem się jak kot na mysz, tylko ja się czaiłem na myśl, to zauważyłem, że coraz bardziej stoję z boku tych myśli. Dobry?
E, tak, że stoję z boku tych myśli, a im dalej w tej medytacji, tym ten myślotok mój stawał się coraz cichszy i miałem wrażenie, że coraz bardziej to nie jestem ja tym umysłem. Aż w końcu w pewnym momencie ten myślotok za-, zamilkł kompletnie. Nastąpiła całkowita cisza w moim umyśle. I w tej chwili <clears throat> odniosłem wrażenie, jakby zajrzała we mnie jakaś nieskończona, ogromna, wieczna istota. To był stan, w którym nie było żadnych problemów, żadnych zmartwień. Poczucie takiego prawdziwego siebie, jakiego jeszcze w życiu <laughs> nigdy wcześniej nie czułem. A jednocześnie panował tam jakby taki stan bezczasowości. Nie wiem, jak to określić, ale jedyne, co mi przychodziło wtedy na myśl, to było poczucie wieczności. Także tak, <clears throat> panowało w tym doświadczeniu uczucie wieczności. Natomiast e, ostatnio pan Jerzyk chyba napisał komentarz pod, e, wydaje mi się, pod ankietą, że wieczność nie oznacza e, nieskończenie długiego czasu, tylko po prostu brak czasu. No i ten komentarz uważam, że powinien dostać Oscara, bo to jest dokładnie to, co ja wtedy czułem, że tam nie było czasu. A jednocześnie byłem tak świadomy i tak całkowicie sobą, jak nigdy wcześniej i nigdy później. E, moje życie było w zasadzie tylko jakimś maleńkim aspektem całej mojej istoty. A cała moja dotychczas, dotychczasowa historia życiowa jakimś po prostu pył, pyłkiem. Tak się wtedy czułem. I jedyne słowo, jakie przychodziło mi wtedy na myśl, to było ja, ja. Byłem tak zafascynowany tym, co się dzieje, że szok. Po powrocie z tej medytacji, jak już wróciłem do siebie, to coś się we mnie zaktualizowało na fundamentalnym poziomie. Po prostu wiem już, że śmierć nie istnieje. I wiem, jak może to śmiesznie brzmieć dla osób, które nie są z tym tematem związane za bardzo. Ale tak jak mówię, byłem wcześniej bardzo sceptycznie do tego nastawiony. A po tej medytacji, która w pewnym sensie oddzieliła tą świadomość od myślącego umysłu, od mojej historii życiowej, nie jestem już w stanie inaczej na to patrzeć, niż tak, że po prostu śmierć nie istnieje. Ale nie wydedukowałem tego na poziomie intelektualnym, nie uwierzyłem w jakieś nadprzyrodzone siły. Po prostu doświadczyłem stanu, który pokazał mi to w sposób tak oczywisty, że no nie jestem już w stanie inaczej twierdzić. Także tak, to było moje doświadczenie, które <clears throat> <clears throat> Pokazało mi i utwierdziło mnie w tym, że ja w pewnym sensie nigdy się nie urodziłem i nigdy się, i nigdy nie umrę. W sensie moje ciało, owszem, ale poczucie ja nigdy nie zginie. <laughs> Tak twierdzę. Może się mylę, może nie, ale do tego doprowadziło mnie to doświadczenie. I jak na ironię spotkało mnie to samo, co Jima Carrey'ego, którego przed kilkoma laty wcześniej wyśmiałem. Jestem ciekaw, czy wy mieliście podobne doświadczenia. A jeśli tak, to napiszcie w komentarzu, jak to u was wyglądało i czy nie jestem sam, czy nie zwariowałem. W każdym razie wiem, że niektóre osoby, nawet znam osobiście, pamiętają swoje przeszłe wcielenia. Ja nie mam takich wglądów, nie pamiętam swoich przeszłych wcieleń rzekomych, ale uważam, że śmierć jest w pewnym sensie tylko zmianą formy. Być może reinkarnujemy dalej, a być może wracamy do szerszego pola świadomości. W każdym razie jestem ciekaw waszych opinii i doświadczeń, także piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie i jakie były wasze doświadczenia. Jeżeli były, oczywiście. Natomiast to, co zrozumiałem dzięki temu doświadczeniu, to to, że od wyższego stanu świadomości odseparowuje nas nasz umysł, nasza historia życiowa. Bo jeżeli faktycznie świadomość jest wszechobecna w pewnym sensie i jest jedna, a my się do niej podłączamy, to tak naprawdę odseparowuje nas jedynie nasz umysł i siła, z jaką identyfikujemy się ze strumieniem myśli. Wiem, że wiele osób zgłasza podobne doświadczenia e, po tak zwanych N D E, czyli Near Death Experience, czyli doświadczeniach bliskich śmierci, ale też zgłaszają to osoby, które przeprowadziły hipnozę regresyjną i zaczynają pamiętać po prostu więcej niż to, co przeżyły w dotychczasowym życiu. W każdym razie pytanie brzmi, jak możemy się zbliżyć do tego stanu świadomości, który jest szerszy i troszeczkę wykracza poza mm, nasze doświadczenie życiowe.
No i tutaj najważniejszym czynnikiem jest po prostu, ja uważam, że obserwacja umysłu i zaprzestanie tak silnej identyfikacji z własną historią życiową i tego, co nasz umysł mówi. Przynajmniej w moim przypadku tak było. No i w tym nowym roku zamierzam właśnie zbliżyć się do tego stanu. I korzystając z okazji, chciałbym życzyć Wam szczęśliwego nowego roku, żeby był lepszy niż ten, który się kończy. Ja nie ukrywam, że cieszę się, że już ten rok się kończy, bo on był dla mnie trochę trudny, ale idziemy do przodu. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym materiale.